Zaczynamy badania. Jesteśmy w Krakowie, ale zaczynamy od sanktuarium cystersów na krakowskiej Mogile. Dlaczego zaczynamy tutaj? Zaraz wszystkiego się dowiecie. Po cystersach jedziemy na poszukiwania pod krzyż kapitana pilota Władysława Polesińskiego. Darek, czego dzisiaj będziemy szukać?
Będziemy szukać miejsca upadku samolotu kapitana Polesińskiego. Wokół krzyża upamiętniającego to wydarzenie z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. No mamy nadzieję, że ponieważ tam był pożar samolotu, takie są przekazy, więc mamy nadzieję, że pozostaną tam jakieś ślady właśnie tego pożaru. Być może jakieś fragmenty poszycia, być może fragmenty kół, nie wiem, coś.
Może łzy pilota.
Może łzy pilota. Mam nadzieję, że jakieś ślady zostaną, bo powinny zostać. Jeżeli to miejsce zostanie zidentyfikowane, to na pewno coś tam zostało. Nie ma takiej możliwości, żeby tak na czysto mieszkańcy wybrali, tak jak e, słyszymy, że zagrabiali to miejsce. Także myślę, że coś tam znajdziemy.
To prawda. No dobrze. Chwila cierpliwości, opowiem wam tą ciekawą historię. Idziemy. Znajdujemy się w niesamowitym miejscu, bo to jest klasztor o głębokich tradycjach. To jest kult krzyża mogilskiego. To są setki, jak nie, no podejrzewam, że tysiące osób, które złożyły, które złożyły tutaj wota, które czczą ten krzyż. Ojciec powie, jak to wyglądało, jak to się zaczęło w ogóle wszystko tutaj na mogile?
Klasztor jest fundowany w trzynastym wieku przez rodzinę Odrowążów linii małopolskiej, właściwie przez krakowskiego biskupa Iwo Odrowąża. To jest klasztor, który bez przerwy zamieszkują od momentu założenia w tysiąc dwieście dwudziestym drugim roku. Bez przerwy zamieszkują ojcowie i bracia cystersi. Trudno sobie wyobrazić, ale ten zakon był kiedyś bardzo surowym zakonem.
I właściwie jedynym elementem wystroju świątyni był krzyż.
Rozumiem.
Nie wiemy dokładnie, skąd ten krzyż wziął się w mogile. Być może jest on z fundacji króla Kazimierza Wielkiego. To była jakby refundacja, ponowna fundacja. Król Kazimierz dał spore środki finansowe na powiększenie klasztoru, jakby od, odrestaurowanie klasztoru. Ale wiemy, że ten krzyż jest starszy. To jest krzyż romański, to jest krzyż ze szkoły tak zwanych krzyży mistycznych, wykonany w warsztacie nadreńskim. Jest nietypowy, jest wyrzeźbiony w drzewie wiązowym, naturalnych właściwie rozmiarów, metr dziewięćdziesiąt cztery, z charakterystycznym tym perizonium w takim kolorze czerwonym, co też wskazuje, że kiedyś był to prawdopodobnie ornat.
Rozumiem.
Pan Jezus w ornacie, tak jak krzyże romańskie, Chrystus Król, królujący z krzyża, z otwartymi oczami, ustami i naturalnymi włosami, z którymi wiążą się legendy.
Ojciec Korneliusz w książce Miłość bez miary wspomina tutaj o setkach osób. No może w książce nie jest, nie jest opisana, nie jest opisana setka osób, ale jest setki osób, które złożyły tutaj wota. Między innymi to, po co dzisiaj przyjechaliśmy, czyli będziemy poszukiwać miejsca albo przeszukiwać miejsce, bo tak naprawdę krzyż w tej chwili tam stoi, gdzie upadł samolot kapitana Stanisława, kapitana Władysława Polesińskiego, który został cudownie uratowany i także złożył swoje tutaj wotum i także udał się do Krzyża Mogilskiego właśnie po to, żeby podziękować Chrystusowi za ten, za ten wewnętrzny głos, bo on nie wiedział, jak z tego samolotu się uratować. Leciał, wracał z lotu z Lwowa do Krakowa, w momencie, kiedy zniżał lot, okazało się, że silnik uległ awarii. Skrzydłem zaczepił o drzewo, my Państwu pokażemy to miejsce. Następnie wylądował i nie mógł wydostać się z samolotu i wypowiedział te znamienne słowa, które przewijają się, powtarzają się. Jezu, ratuj. Usłyszał wewnętrzny głos i uznał, że został cudownie uratowany. Tutaj złożył swoje wotum. Jak wrócił do domu, rozmawiał z żoną. Żona mówi, że modliła się w tym czasie o dwudziestej pierwszej i okazało się, że o dwudziestej pierwszej to odprawia się apel jasnogórski, którego prekursorem był właśnie kapitan Władysław Polesiński. Natomiast kardynał Stefan Wyszyński jakby był, można powiedzieć, promował ten apel jasnogórski. Jak to się stało, że Polesiński akurat właśnie na mogiłę trafił tutaj i tutaj czcił ten krzyż i tutaj złożył swoje wotum?
To jest, to jest pytanie dla dobrego nawigatora. <laughs> Jak popatrzy się na mapę, to myślę, że kurs podchodzenia do lotniska w Czyżynach, Rakowicach, właściwie wtedy to były Rakowice, dokładnie to miejsce katastrofy i miejsce lądowania pokrywa się, to jest na osi, na osi się znajduje nasz klasztor.
Rozumiem.
I myślę, że tą rzeczą, którą ostatnią widział Polesiński z samolotu, to mogła być właśnie wieżyczka naszego klasztoru.
Także apel jasnogórski, szanowni państwo, to jest apel żołnierza, czyli raport składany przez żołnierza Najświętszej Panience. To jest nic innego jak wojskowa, można powiedzieć, modlitwa, skoro kapitan Władysław Polesiński był lotnikiem, był żołnierzem. Historia bardzo ciekawa, my się udamy, mam nadzieję, że ojciec się też uda z nami na poszukiwanie, może chociaż jedną śrubkę, tak żebyśmy od tego samolotu jeden mały kawałeczek uda nam się odnaleźć i to będziemy chcieli Państwu pokazać, ale także mogiłę z góry.
Bardzo chętnie.
Także przenosimy się, przenosimy się na ten plac poszukiwań, przenosimy się w miejsce katastrofy, przenosimy się pod krzyż Władysława Polesińskiego i pokażemy Państwu, jak to wyglądało na miejscu.
Miejsce katastrofy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kierunek, który tu został pokazany na lotnisko, no i ten wąski pas, ale przede wszystkim krzyż.
Na pamiątkę cudownego ocalenia pilota Władysława Polesińskiego z wypadku lotniczego, który miał miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Bo właśnie tutaj, w tym miejscu, e, kapitan Władysław Polesiński przeżył nawrócenie. Panie Waldemarze, jest pan dobrym duchem tego miejsca. Jest krzyż, jest pamięć o, o, o lotniku, kapitanie dyplomowanym Władysławie Polesińskim. Jak to się zaczęło tutaj z tym krzyżem? Bo wiemy, że najpierw był drewniany.
Tak, no, krzyż był drewniany. Ja tutaj trafiłem pierwszy raz chyba w dwa tysiące szóstym roku. Opiekował się tym miejscem świętej pamięci Franciszek Wójcik tutaj z Kujaw pochodzący. I on po prostu przyprowadził mnie tutaj i mówi, no popatrz, krzyż jest taki sam jak teraz, nie było żadnej tablicy.
I on po prostu tak na dobrą sprawę prosił mnie, żeby, żeby zająć się tym miejscem już zamiast niego, bo już zdrowie mu nie pozwalało. No i wtedy żeśmy jakoś wspólnie postanowili, żeby zacząć od, od tej tablicy, żeby po prostu ludzie wiedzieli, dlaczego ten krzyż stoi, po co postawiony i tak dalej. I zaczęły się starania, to było chyba dwa tysiące ósmy, do połowy dziewiątego trwały z urzędami różnego rodzaju, z konserwatorem zabytków, uzgadniania. Tutaj wiele osób pomagało i radni dzielnicowi, i tutaj kuzyn, który jest, a oprócz tego no, lokalni mieszkańcy, którzy biorą udział. Jest ich coraz mniej, no wieś Kujawy praktycznie nie istnieje, nie? Tablicę poświęciliśmy pierwszą w dwa tysiące dziewiątym roku w obecności syna pilota. Miałem to szczęście, że poznaliśmy po prostu najbliższych członków rodziny pilota.
Także Władysława Polesińskiego.
Także Władysława Gerarda miał na imię i on, syn pilota, właśnie ufundował tą pierwszą tablicę, ona była szklana, identycznie wyglądająca, tylko że data była trzydziesty pierwszy rok. Gdzieś potem zrobiłem tą stronę Krzyż na Kujawach i odezwali się do mnie ludzie z Niebieskiej Eskadry, to jest taka strona o lotnikach, tak.
Strona internetu.
I powiedział mi jeden z panów, że, że on ma informację jednak, że to było w innym terminie i wtedy nastąpił następny etap. Krzyżem zainteresowali się z kolei konserwatorzy zabytków, w sensie, że został wpisany do listy kapliczek, które mają być w danym roku odnowione. I przy tej okazji już żeśmy uzgodnili z panią konserwator zabytków, żeby tablicę postawić już taką datą, jak ma być. I ta tablica to jest ta, którą zrobili już, że tak powiem, konserwatorzy zabytków.
Dobra, idziemy. Zatrzymaj na chwilę ten straszliwy, tego straszliwego Lorenza. Słuchaj, e, jak? Jak ta teoria? Myślisz, że ta ziemia, która została tutaj nawieziona, e, to rzeczywiście jest... Bo widać wyraźny spadek w tamtą stronę. Czy myślisz, że jak kopano ten kanał później, to tą ziemię rozplantowano tutaj?
Moja teoria jest taka. Znaleziono Ziemię, z pół metra ziemi, to wszystko jest po prostu podniesione, przykryte. Ponieważ to miejsce upadku to było może dwa na dwa, trzy na trzy metry kwadratowe, to już zostały drobiazgi, bo jak wiemy, miejscowa ludność pozabierała to co większe.
No tak, tak.
Więc tak naprawdę zostało to przykryte i po prostu wykrywacze nie są w stanie tego wykryć.
Rozumiem. Czyli ta teoria po pierwsze, że miejscowa ludność przegrabiła to tak, żeby ewentualnie bydło nie, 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 zjadało, nie zjadało aluminium, to jest raz, że jak służyło to jako pastwisko dla miejscowości Kujawy, no ale to, to jest jakby, wiemy o tym, że urządzenia zawsze coś znajdą.
Ja myślę, że to w gospodarstwie wszystko się przyda.
Rozumiem.
Z całym szacunkiem przyda się, tak.
Przyda się.
Także myślę, że to o to chodziło, że co większe, to, to jednak zostało wzięte do gospodarstwa.
Okej. A druga, no jednak tutaj ewidentnie widać, to dopiero jak żeśmy się przeszli, to widać tutaj spadek. Ale coś żeśmy jednak znaleźli.
Jest jeden przedmiot, jeden element, który... Mam wątpliwość, czy to jest od samolotu, ale, ale pokażmy. Wentyl, tak, od koła.
To jest wentyl. Tylko czy wentyl od, czy wentyl od koła współczesnego, czy od samolotu, to mam nadzieję, że uda nam się zweryfikować z pomocą Marka Rogusza i innych kolegów.
Od koła, od samolotu. No tak, musimy, musimy, musimy to sprawdzić. Na pewno znalezione zostało tutaj obok krzyża. No byłby to bardzo duży zbieg okoliczności, gdyby to było współczesne. W związku z tym e, mam nadzieję, że to jednak jest to, co, czego szukamy.
Ja też mam taką nadzieję. E, kończymy na dzisiaj e, poszukiwania. E, powiem tak, czeka nas jeszcze, przepraszam, sporo drogi do, do Wołomina.
Kończymy poszukiwania, ale nie tracimy nadziei.
I nie kończymy tematu. O, <laughs> w ten sposób.
I pewnie jeszcze tu wrócimy.
Dobra, czyli kończymy, dziękujemy. Natomiast pamiętajcie, że sprawy nie zamykamy. To nie jest koniec. Tak jest?
Tak jest. Na razie.
Siła i honor. <laughs>